W T V Środa rozmawiamy z Małgorzatą Kaczmarek, naczelnikiem Wydziału Oświaty, Kultury i Sportu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No mamy nowy rok szkolny, znowu pierwszego września, znowu widzimy na naszych ulicach mnóstwo uczniów, którzy zmierzają do szkół. Jak to wygląda w tym roku właśnie? Ilu uczniów w naszej gminie rozpocznie rok szkolny?
W bieżącym roku szkolnym według danych obecnych mamy ponad trzy tysiące sześćset uczniów we wszystkich szkołach gminnych na terenie gminy, natomiast w naszych czterech szkołach, które podlegają gminie, ponad dwa tysiące sześćset.
Widzimy w wielu płaszczyznach, że miasto się rozwija, przybywa mieszkańców, a co za tym idzie też uczniów. Czy na ten czas starczy nam, jakby te, ta, ta baza lokalowa jest wystarczająca?
Znaczy, na ten czas sobie radzimy, powiedziałabym tak. Baza wystarcza, aczkolwiek przy dwuzmianowości już w dwóch dużych szkołach, w dwójce i w trójce, tam lekcje trwają do szesnastej dziesięć, niektóre nawet do siedemnastej. Za mało mamy sal, by, by trzymać się tutaj jednozmianowości. No, niewątpliwie potrzebna jest jeszcze jedna szkoła publiczna, która w planach jest, aczkolwiek dość odległych ze względu na razie na brak finansowania.
Przypomnijmy, że ta szkoła ma powstać w perspektywie przy ulicy Strzeleckiej.
Tak, dokładnie tak. W pobliżu nowych mieszkań, bloków, które również mają tam powstać. To jest rejon Środy, który bardzo intensywnie się w tej chwili rozrasta i myślę, że ta szkoła tam będzie bardzo potrzebna.
Panie naczelnik, czego możemy życzyć w nowym roku szkolnym i uczniom, i nauczycielom?
Spokoju, mniej zmian różnych zaskakujących, które w ostatnim czasie w oświacie są dość liczne i rzeczywiście zaskakujące, bo dość szybko są wprowadzane. Wytrwałości. Dyrektorom życzę, żeby mieli pełną kadrę, pełną obsadę, bo z tym też mamy spory problem. Coraz więcej emerytów, nauczycieli emerytowanych wróciło do szkół i na szczęście wspierają nasze szkoły również.